Dzień dobry, nazywam się Marta Karwat i prowadzę swój własny kanał na YouTubie Poczytaj mi Marto. Zapraszam Was na niego bardzo serdecznie, a już za chwilę przeczytam Wam przepiękną książkę wydawnictwa Kinderkulka Dokąd idziemy, kiedy znikamy. Najczęściej nie odchodzimy daleko. Jesteśmy tutaj, zaraz za rogiem ulicy. Czasem ukryci z szeroko otwartymi oczami, a czasem pragnący tylko, by ktoś nas znalazł. Jeśli znikamy tak, że nikt tego nie zauważa, nie znikamy naprawdę. Aby coś zniknęło, ktoś musi to najpierw zobaczyć, a potem dostrzec, że już tego nie ma. Aby coś zniknęło, potrzeba zawsze dwóch. Tego, co pozostaje i tego, co znika. O tym, który pozostaje, najczęściej mówi się, że został z pustymi rękami. Ale tak naprawdę ten, kto odchodzi, pozostawia mu zawsze całą masę pytań. Pytań tak trudnych, jak zagadki, które królowie z baśni zadawali swoim poddanym. Ile waży księżyc? Ile wody jest w morzu? Jak daleko jest z ziemi do nieba? Zdarza się, że pytania, które pozostają temu, kto zostaje, są jeszcze trudniejsze od tamtych zagadek. Jednak jeśli dobrze się zastanowić, od czasu, gdy wymyślono baśnie, do dzisiaj, uczeni zdążyli już znaleźć na to wszystko odpowiedzi. Ale na inne pytania nie. Kiedy wypowie się je głośno w pustym pokoju, będą rozbrzmiewać echem na zawsze. Ale dokąd on odszedł? Czy naprawdę już nigdy się nie zobaczymy? Na szczęście, albo na nieszczęście, nigdy nie wiadomo. Nie jesteśmy jedynymi, którzy znikają. Z wszystkimi innymi rzeczami na świecie dzieje się to samo. Słońce, chmury, liście, a nawet wakacje zawsze zaczynają się i kończą, pojawiają się i znikają.
Na przykład skarpetki. Dokąd idą, kiedy znikają? Prawie zawsze głęboko za łóżko albo pod kanapę. Od czasu do czasu znikają na zawsze, a kiedy pewnego dnia znów je odnajdujemy, odkrywamy, że chowały się w niewiarygodnych miejscach. A kałuże? Zamienione w chmury, wszystkie kałuże idą do nieba. Nawet te najbardziej złośliwe, te, co nas strasznie ochlapują po drodze, mają zapewnione miejsce w niebie. A chmury? Dokąd odchodzą? Chmury prędzej czy później spadają z powrotem na ziemię. Ale zanim wrócą albo nie wrócą, czujemy ich obecność pod postacią cienia. Bu. Chmury mają na ziemi swoje duchy. A słońce? Słońce nie odchodzi, to my odchodzimy. Pół obrotu i wracamy, rozczochrani i zaspani, mówiąc: no jasne, słońce już wstało. Ale to my wstajemy co dzień do słońca. A śnieg? Śnieg ledwie spadnie, zaczyna płakać z żalu, że zaraz zniknie. O, jakie to smutne, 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 powtarza całymi godzinami. A nie wie biedactwo, że im dłużej płacze, tym bardziej topnieje. A dokąd idzie hałas, kiedy znika? Przez pewien czas rozbrzmiewa w powietrzu, a potem cichnie. Ale widać, że tam dalej dzieci, które biegają i bawią się, mają z nim coś wspólnego. Są takie miejsca, w których nie może zabraknąć hałasu.
A dokąd idą wszyscy ludzie, kiedy zapada noc? Niektórzy idą do domu spać, inni wychodzą potańczyć, jeszcze inni śpią, a ich stopy tańczą. Lepsze to niż nic. Nic nie trwa wiecznie. Nawet te rzeczy, które wydają się nieustępliwe jak skały, pewnego dnia znikają. Na przykład kamienie potrzebują bardzo dużo czasu, żeby zniknąć. Musi nadlecieć wiatr i powtarzać im bez końca: nie możesz zostać tu na zawsze. Musi spaść deszcz, muszą nadpłynąć morskie fale i powtarzać, przychodząc i powtarzać, odchodząc, wciąż te same słowa, aby kamienie stopniowo zaczęły się rozpadać, aż rozsypią się w piasek. A czy piasek też znika? Każdego lata na niektórych plażach brakuje piasku. Piasek podróżuje w głąb morza, całe kilometry w morskie głębiny, aż pewnego dnia powraca na brzeg jako plaża. Tutaj pojawiła się nowa plaża, wołamy bardzo szczęśliwi. Nie myślimy przy tym, że aby tutaj zjawiła się nowa plaża, jakaś plaża musi zniknąć gdzie indziej. Każdy mówi co innego o tym miejscu, do którego idziemy, kiedy znikamy. A jeśli popatrzymy na inne rzeczy na świecie, przyjdzie nam do głowy o wiele więcej. Jeszcze więcej możliwości.
Możemy chować się w niesamowitych kryjówkach, jak skarpetki. Możemy iść do nieba, jak kałuże. Możemy tworzyć plażę, jak piasek. Możemy znowu powrócić, jak chmury. Możemy nie iść nigdzie i być zawsze tutaj, jak słońce. Możemy iść spać albo tańczyć, albo tańczyć przez sen. Lepsze to niż nic, bo nic to zbyt puste miejsce, aby ktokolwiek tam był. Gdybyśmy poszli tam wszyscy, to już nie byłoby nic. To byłoby mniej niż nic. Nie możemy mu tego zrobić. Koniec. Dziękuję.